Dobrą zagrywką zawodnik. Jeśli zakończy to asem serwisowym, to będzie równie ładnie. Maciek Pawliński, wysoki podrzut, mocno, Kaczmarek, przyjęcie w punkt, Janusz do Bieńka. Bieniek zablokowany! Sebastian Warda kończy to spotkanie. MKS Banimex Będzin wygrywa w pięknym stylu. Czwartą partię 24-26 i cały mecz 1-3. 3 punkty w Sosnowcu, 3 punkty w Kielcach. Wynik tego playoffu 6-0.
Sebastian Warda, środkowy bloku MKS Banimex Będzin. Człowiek, który jako ostatni dotknął piłki w sezonie plusligowym 2014-2015 w barwach MKS Banimex Będzin. Jakie to uczucie?
To jest znakomite. Jest w ogóle tak przez cały mecz się czaliśmy na Bieńka, więc w końcu udało nam się zablokować w decydującym momencie i cóż, no, cieszę się bardzo, tym bardziej, że wygraliśmy 11. miejsce, więc tylko powody do uśmiechu, jeżeli chodzi o końcówkę ligi.
Kuba Oczko, MVP dzisiejszego spotkania, drugi MVP w tym sezonie zgarnąłeś. Niewiele mieliśmy okazji świętować zwycięstw, jeśli dobrze pamiętam to 9. Dwa razy ty byłeś MVP. W tym meczu to chyba szczególnie smakuje dobrze, prawda?
Myślę, że każde zwycięstwo cieszy, a nagroda taki dodatkowy smaczek, ale tak jak mówię, tu najważniejsze było zajęcie 11. miejsca.
No właśnie, podkreślmy to, że to był czwarty set, 24-23. Piłkę po stronie Efektora Kielce rozgrywa Grzegorz Pająk chyba albo Krzysiek Janusz. Do Mateusza Bieńka, 2,10 wzrostu, 5 cm przewagi nad tobą i taka czapa <laughs> skarpetki i wygrywamy to spotkanie 3-1. No piękne.
Nie, no, przede wszystkim też trzeba zauważyć, że dwie wcześniejsze piłki bardzo dobrze zagrał Miłosz Hebda. Bardzo dobrze zagrał, to też miało bardzo wpływ na wynik. No i też no nie ma co mówić, no przez cały mecz Bieniek no, radził sobie na środku i nas omijał, mimo tego, że pilnowaliśmy go. W końcu się udało, więc tym bardziej się cieszę z tego.
Machałem do Kuby Oczko, który już szedł do szatni. MVP dzisiejszego spotkania. Dobrze obsługiwał Kuba pod siatką chłopaków.
Oj, bardzo dobrze. Powiem chyba, że to jest jego kolejna młodość. <laughs> Nie wiem już która, ale naprawdę zagrał kolejne znakomite spotkanie pod koniec. Oby takich jeszcze więcej. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze grać kiedyś z Okiem i będzie tak grał jak dzisiaj.
Dokładnie, zajęliśmy to 11. miejsce. Kuba Oczko jak zwykle skromny. No, nie zaczął się najlepiej ten sezon, prawda? Okupowaliśmy ostatnie miejsce w tabeli, ale udało się chyba w ostatnim <laughs> możliwym momencie odbić od tego dna, no i zająć 11. miejsce. Miałeś takie myśli, powiedzmy, samobójcze, że jednak skończymy na tym 14. miejscu, czy wierzyłeś cały czas, że się odbijemy i będziemy wyżej?
Nie pamiętam już <laughs> tamtego okresu, także staram się myśleć dniem dzisiejszym i myślę, że na tym się trzeba skupiać.
Bardzo serdecznie gratulujemy. 11. miejsce wywalczone MKS Banimex Będzin, Sebastian Warda, środkowy bloku. Dziękuję. MKS Banimex Będzin zajmuje 11. miejsce w Plus Lidze. Dziękujemy.